Witam serdecznie na moim kanale Strzelce. Dzisiaj dla Was czytanie na miesiąc styczeń 2024. Oczywiście przypominam, że czytanie jest ogólne, długoterminowe i nie będzie rezonować ze wszystkimi na pewno, więc proszę nie dopasowywać na siłę czytania do siebie, tylko brać to, co pasuje. Niektóre rzeczy mogą nie mieć razem jakiejś takiej ciągłości, bo staram się wyciągnąć jak najwięcej informacji z czytania, więc to mogą być poszczególne informacje, które będą do Was pasować, a nie całość. Z jaką energią wchodzicie? Co jest podstawą tego? O, co pomaga lub przeszkadza? Co odchodzi? Co przychodzi? Co w myślach, w planach? Jaka jest energia przy Was? Jaka jest energia z zewnątrz? Czego nie wiecie, czego się nie spodziewacie? I wynik. Na spodzie trójka kielichów, czyli może być tak, że ktoś tutaj ma jakieś osoby, które nie są życzliwe, które nie pomagają, nie wspomagają. Może być też tak, że ktoś kończy jakiś romans nieszczęśliwy, odwołane są jakieś spotkania z jakimiś przyjaciółmi, znajomymi, też tak może być. Co tutaj jest pokazane? Że coś wy tutaj będziecie rozpoczynać. Może być, że jakiś romans też, bo tutaj jest pokazane, że ktoś przychodzi z propozycją tego romansu, tego działania, jakieś ryzykowne działania. Może być, że nieprzemyślane, działanie z impulsu. To jest energia baran, lew, strzelec. Osoba niedojrzała też, od was o wiele młodsza. Może być, że coś związane z dziećmi, jakimiś takimi bardzo ruchliwymi. Ale ja tu przede wszystkim widzę, że tutaj jakieś nowe działania dotyczące jakichś romansów. Jakichś romansów, które spowodują zakończenie stałego związku. I tu się pokazują bardzo znacząco zdrady. No, ten romans nie przyniesie wam sukcesu. Nie przyniesie wam tego, czego chcecie. Tu się lew pokazuje też. Nie przyniesie wam tak, jak że wy sobie tutaj myślicie może, że coś tutaj będzie poważnego, to nie. Nie ma sukcesu, jest za to pechowy jakiś romans. No. Tak, ukrywany. Dlaczego pechowy? Bo wyjdzie na jaw. Bo wyjdzie na jaw tutaj. Jak był pod osłoną nocy, wyjdzie na jaw ten romans cały, bo tu księżyc się pokazuje.
Co pomaga lub przeszkadza? No jest piątka pentakli, czyli że jest smutek, żal. Jest tutaj strata. Tu się coś kończy. Dziesiątka. Wylatują te miecze. Oczywiście one będą w odwrocie, czyli że coś się zakończy, coś, co było trudne, przybijające, dużo nerwów, was to kosztuje. Może być tak, że już tutaj, bo tutaj piątka się powtarza. Piątka się powtarza. Coś, co nie przynosiło żadnych tutaj jakichś postępów w tym związku. Same straty, same braki, same po prostu jakieś trudności. Może tu jakieś problemy też finansowe, jakieś długi. Może wchodzicie w jakiś ryzykowny biznes, który właśnie nie przyniesie żadnego tutaj profitów, tylko same straty może przynieść. Czyli wchodzicie w jakąś spółkę, jakieś po prostu relację biznesową i do końca nie wiadomo, o co chodzi z tą osobą, to uwaga, bo ta tutaj sytuacja może wam przynieść jakieś straty. Jakieś straty finansowe. Tu też ta królowa się pokazuje, straty finansowe. A jeżeli się wchodzicie w jakiś romans, bo to jest pokazane, no to was tutaj dosięgnie. Tu jest rozwód pokazany. To jest pokazany rozwód, a jeżeli będziecie wchodzić w jakieś takie, nie wiem, nie do końca legalne sprawy, to tu jest pokazany sąd, czyli sprawy sądowe was będą czekać. Będziecie musieli tutaj, nie wiem, albo spłacać jakiś dług, albo coś. Bo tu się pokazuje królowa, nie królowa, tylko ta kapłanka, król mieczowy, czyli tu jakieś kłótnie będą o jakieś sprawy, o jakieś informacje, o coś, co nie było wiadome do końca. Kłótnie o trzecią osobę, o ukrywaną osobę, bo ktoś się tu dowie o tym. Tu się ta osoba z zewnątrz, ona się dowie o tym, że ją oszukaliście, zdradziliście i okłamaliście. Ona się o tym dowie, bo to jest osoba z zewnątrz. Tutaj przy was jest energia zakończania związku, ale też tu jest pokazany nieszczęśliwy romans. Czyli mówiłam wam, że ten romans, w który wejdziecie, bo to jest kochankowie i tu są kochankowie, to jest ukrywany, ale to nie jest szczęśliwy romans. On wam nie przyniesie tego, czego oczekujecie. Raczej tutaj będą kłótnie. Tu się pokazuje piątka buław, że wy się tu będziecie musieli wykłócać o jakieś pieniądze, o coś, o dzieci.
No. Z zewnątrz osoba, byk, panna, koziorożec, mąż dowie się o tym, że zdradzacie. Albo partner związku stałego dowie się o tym, że zdradzacie. Albo osoba, która jest z wami w tej relacji, ona ma osobę stałą i ta osoba się dowie o tym. I tu jest pokazana ósemka. I tu jest ósemka. Czyli wy tutaj jakby się po prostu zamkniecie w sobie. Wpadniecie w pracoholizm. Będziecie chcieli się po prostu jakby zapaść, gdzieś zniknąć, żeby nie było was widać. Księżyc mówi, i ta dziewiątka tutaj. Księżyc mówi, że wyjdzie na jaw coś. Może być też jakaś ukrywana ciąża wyjdzie na jaw. Tajemnice jakieś, iluzje, kłamstwa wyjdą na jaw. Będzie tu przerabianie, nieprzespane noce. Tu też mogą być jakieś złe sny, jakieś złe koszmary, bo tu jest pokazany księżyc w odwrocie i ta dziewiątka, ale to wyjdziecie z tego. Czyli tu nieprzespane noce, nieprzespane w ogóle i jakieś przeżywanie tutaj i te złe myśli, nerwy, jakieś takie przypały depresyjne, to to się skończy. To się skończy. Nie wiem, albo się skończy, dlatego że wy się tu zablokujecie i gdzieś idziecie w pracę. To jest pokazane zablokowanie się. Siedzicie w pracy. Szukacie rozwiązań. Dużo myślicie. Autosabotaż. Nie widzicie wyjścia z sytuacji, czyli tutaj sami wchodzicie w taką sytuację, z której potem wam jest trudno wyjść. Czyli się wpakowujecie w jakieś romanse, które po prostu nie przyniosą wam, nie dość, że po prostu rozczarowanie przyniosą, ale też nie przyniosą wam z tego żadnej korzyści, dlatego że jeżeli ta osoba, z którą jesteście, ona się o tym dowie, to tutaj się szykuje rozwód. Się szykuje rozwód. Jeżeli w pracy, to co mówiłam, szykują się jakieś problemy finansowe, bo osoba się może okazać nieuczciwa. Księżyc dwa razy, wychodzą jakieś tajemnice na jaw związane. Kochankowie dwa razy, czyli nieszczęśliwy romans, bo tutaj jest jakiś romans, który nie przyniesie. Brak sukcesu. Klatka.
I tutaj też leczenie serca. Może z zewnątrz ktoś tutaj jest pokazane, że tutaj ktoś z zewnątrz szybko się wyleczy z tego. Ktoś szybko się z tego wyleczy. Z tego waszego tutaj podejścia na przykład. Jeżeli to nie jest o was, to jest o tej drugiej osobie, która jest z wami, to taka sytuacja się może wydarzyć, że to ona weszła w jakiś romans tutaj. Ale raczej widzę was tutaj, że wy tutaj weszliście, czy wchodzicie, czy będziecie wchodzić. Oczywiście, że nie wszyscy, to nie jest do wszystkich, to może być tylko do jednej osoby. Jaka tu będzie dla was rada? Teraz jeszcze muszę to zobaczyć sobie, jaka tu będzie dla was rada. Rada jest, żeby podjąć odpowiednią decyzję, iść w odpowiednim kierunku, bo tutaj jest pokazane, że wy stoicie na rozdrożu i nie wiecie, w którą stronę iść, co teraz zrobić. Czyli tu jest pokazane, że wy się tu zablokowaliście, nie? Poszliście w tą pracę. To żeby tutaj, żeby wyjść jakoś z tej sytuacji trudnej, to musicie podjąć odpowiednie decyzje, czyli iść w odpowiednim kierunku. Może, żeby wam ktoś pomógł w podjęciu tych decyzji, żebyście tutaj może skorzystali z jakiejś rady czyjejś. Ale jest tu pokazane, że świat jest w waszych rękach, czyli w zależności od tego, w jakim kierunku pójdziecie, tak się ta sprawa potoczy, tak się potoczy ta cała tu sytuacja. Tylko odpowiednia decyzja i stanowczość, pewność siebie. Buławy to jest odwaga, działanie. Czyli wasza energia tutaj jest ognista. Czyli być pewnym siebie. No nie ukrywam, że to jest trudne czytanie dla was. I znowu, no nieprawdopodobne, no znowu Laguz. No już trzecia osoba <clears throat> pod rząd ma tą samą Laguz. Gdzie ona to jest?
<clears throat> Jest taka rada. Dzięki mojej doskonałej intuicji znakomicie radzę sobie w grupie, a moje podróże zawsze kończą się szczęśliwie. Czyli musicie tutaj podjąć jakąś intuicyjnie, jakąś decyzję, żeby wam się tutaj udało wszystko. Bo tutaj, jeżeli podejmiecie odpowiednią decyzję, będzie pozytywny wynik surowych egzaminów. Czyli tu jest przed wami jakiś surowy egzamin. Czyli ta cała sytuacja to jest taki egzamin jakby surowe, długa, lecz szczęśliwa podróż, braki i niedostatki stymulujące dalszy rozwój. Czyli coś, co się tu dzieje z przeznaczenia. Te wszystkie rzeczy, które się tu dzieją, z przeznaczenia. Że wy tu poznając jakąś osobę, jeżeli wchodzicie w to, czy to zawodowo, czy jakoś biznesowo, czy relacyjnie, to to po prostu powoduje, że tak się musiało stać, tak się musiało wydarzyć. Chociaż ja tu widzę, że wy, no tutaj jakby, no to jest pokazane, że jakbyście tu wchodzili, no trochę tak bezmyślnie w to wszystko. Trochę jakby bezmyślnie. Pakujecie się w coś trochę bezmyślnie tutaj jest. Bo te kochankowie, ta sytuacja, czy kochankowie to nie jest tylko relacja romantyczna, ale to jest również podejmowanie decyzji związanych z różnymi sprawami, czyli wybranie jakiejś osoby do współpracy, czy wybranie, podjęcie decyzji jakiegoś sposobu działania. No to też może być, ale to nie jest tu pokazane dobre, dlatego że tu się pokazują te pieniądze, nie? Że te pieniądze to jakieś problemy finansowe. Wy tu będziecie może musieli też odpracować coś też. Coś odpracować, tu jest pokazane. Przepracować też może. Może wejść w jakąś współpracę albo ciężko pracować na coś, żeby tu po prostu się coś poprawiło. Ale jeżeli tutaj intuicyjnie podejmiecie decyzję, to to się może poprawić wszystko. Bo tutaj wychodzicie z tej energii, tej dziewiątki mieczy. Czyli nie to, że będziecie permanentnie siedzieć i tutaj w tej ósemce i tutaj się zamartwiać, bo tu jest pokazane wyjście z tej energii trudnej. Czyli jest tutaj to światełko w tunelu, że tu w tym księżycu też będzie mówić w odwrocie, że się wszystko wyjaśni. Wszystko się wyjaśni, czyli się poprawi. I to jakby ściągnie z was jakiś tutaj koszmar, jakiś problem. Coś, co was przybijało i nie dawało wam spokoju, nie dawało wam spać.
True, prawda. Jestem prawdziwa. Jestem prawdziwa, prawdziwy, nie? Jak można żyć bez wstydu? Może nie używamy słowa wstyd, ale towarzyszą nam wyrzuty sumienia lub żal. Możemy żyć, robiąc tylko to, czego się nie wstydzimy i nigdy nie wstydząc się tego, co zrobiliśmy. Czyli widzicie, nawet tu ta karta się jakby dopasowała, że robiąc coś, czego się nie będziecie wstydzić, czyli <clears throat> tutaj podejmowania tych decyzji, jeśli chodzi o jakieś romanse, jakieś wchodzenie w jakieś kontakty, w jakieś relacje, czy biznesowe, czy takie związkowe, czego nie będziecie się wstydzić i nie będziecie mieć wyrzutów sumienia, że po prostu zrobiliście coś źle. Bo może tak być, że będziecie mieć. Jeszcze raz przypominam, że nie jest to czytanie dla wszystkich. Tak więc życzę Wam wszystkiego najlepszego. Życzę, żeby się spełniły same dobre rzeczy, żeby ta sytuacja tutaj, która się pokazała, żeby ona się raczej nie spełniła. To jest taka przestroga, można by powiedzieć. I no tak bym sobie życzyła, żeby Wam się tu nie spełniły te rzeczy. Ale co niektórzy muszą zwrócić uwagę na to, z kim się spotykają, w jakie kontakty wchodzą, kogo poznają, co im ktoś proponuje, dlatego że tu, żeby tu nie było problemów finansowych i strat, nie? Czyli nawet jakieś tam romanse przelotowe, które mogą Wam wyrządzić jakieś problemy i spowodować, że dużo stracicie, a nic nie zyskacie na tym, bo ten romans tutaj się wydaje nieszczęśliwy. Na samym początku jest pokazane. Tak więc serdecznie dziękuję jeszcze raz. Proszę o lajki, subskrypcje, komentarze i do następnego razu.